Siemaneczko ziomeczki, jestem polaczkos i witam was właśnie w tym oto odcineczku podsumowującym tym rok 2019. Właśnie będziemy go sobie podsumowywać. Przepraszam bardzo, nie rok 2019, tylko całą moją karierę na YouTube, jakby to można określić, czy po prostu jakąś przygodę, która zaczęła się już bardzo dawno temu, bo aż 1 maja 2013 roku, czyli już jestem dokładnie 6 lat, ponad 6 lat, bo 1 maja było 6 lat, odkąd wrzuciłem swój pierwszy odcinek na YouTube. Te pierwsze 3 odcinki wam powiem tak. Pierwsze 3 odcinki są już na właśnie prywatnym, ale już za to kolejne są na publicznym, więc możecie je oglądać. Ale czy wam polecam? Sam nie wiem, powiem wam tyle. Nie były najlepsze, nie były najgorsze, w sumie były <laughs> najgorsze, co ja mówię. Przecież one były najgorsze. To tak dobrze, że te co prywatne są prywatne, bo to było nawet szkoda gadać, wam powiem tyle. Ale już zaczynamy przechodząc do sedna rzeczy, podsumujemy sobie trochę ten rok 2019 i podsumujemy właśnie moją działalność na kanale. Myślę, czy to oddzieli na dwa filmiki, czy na jeden, ale raczej rozdzielimy to. I jeszcze w tym roku, czyli 2019, zobaczycie moje podsumowanie YouTube'a, a 2020 na początku jakoś tam się pojawi filmiczek właśnie z podsumowania mojego życia 2019, jak się właśnie zmieniło. Będą pewnie też jakieś urywki poza tego 2019, dawniejszych lat, jakieś nawiązanie, ale ogółem będzie to 2019 rok, więc... A i od razu jeszcze przepraszam na początku właśnie za to, że tak ekranik ten luka trochę takie... Mam nadzieję... Ciekawe, czy to będzie w ogóle widać. A ja się wysłowić nie umiem, ale to ma być taki film na spontanie, taki zwyczajny, bez dużego montowania, po prostu za starych, dawnych czasów, jak to było, bez montowanka, bez niczego, po prostu taki prawie surowy filmik. Oczywiście będzie jakieś montowanie, bo będę tutaj wstawiał sceny i takie tam, takie tam, ale to zobaczycie mniej gadania, bo ja tutaj już 2 minuty gadam tak dość, co nie? <laughs> Ale tak o, przepraszam was od razu za ten takie tam na ekranie, które wam teraz macie, bo po prostu nagrywam o godzinie 20:54, więc już jest ciemno, jest grudzień, jest ciemno, no więc, no sorry memory, takie to życie. Następnym razem już będzie lepiej, muszę sobie oświetlenie kupić, muszę sobie kamerę kupić, albo przynajmniej ten statyw na telefon, bo jak widzicie teraz trochę jest tak nisko, wolałbym, żeby wyżej była ta kamera, ale nie mam jak jej postawić. A w tym momencie leży sobie opal Muni, dlatego tak trochę niziutko, ale mam nadzieję, że się nie obrazicie za to, czy nie, bo tutaj głównie taki będzie mój głosik. Ja tutaj przed sobą mam monitorek, więc będę się czasami nie patrzył po prostu na kamerę, tylko na telefon, tylko będę się patrzył właśnie na YouTube'a, bo tutaj mam wszystkie swoje filmiki odpalone i wszystkie takie typu rzeczy. Zaczynamy naszą przygodę z YouTube'em w 1 maja 2013 roku. Właśnie przygody z GTA San Andreas Multiplayer, odcinek pierwszy.
Czwarty lat. Dzień dobry, jestem Radek. Nagrywam odcinek z GTA San Andreas Multiplayer.
Na kanale. Rozumiecie to? Od samego początku zaczęło się MTA i do tego czasu widzicie, że wlatuje to MTA. A mogę wam tak zdradzić w tajemnicy, że MTA jeszcze będzie. I to naprawdę niedługo będzie powrót, można powiedzieć, pierwszej seryjki, drugiej serii na moim kanale, bo właśnie pierwsza była to przygody, a druga to już była, już się dowiecie niedługo. Więc pierwszy odcinek pojawił się dość taki niespodziewanie. Powiem wam, że ten odcinek, który się wtedy pojawił, to był taki naprawdę spontaniczny odcinek, bo był u mnie kolega, kumpel, sąsiad, po prostu, czy nawet dwóch? I mówił, dawaj, zakładamy kanał na YouTube. No ja mówię, okej, dawaj, wchodzimy do gierki, bo grałem wtedy MTA i nagrywamy odcineczek. I tak właśnie nagrało się ten pierwszy odcinek, który był beznadziejnej jakości, wam powiem. <laughs> Beznadziejnej jakości. Audio prawie w ogóle nie było słyszalne. Naprawdę, teraz jak oglądam, to ja nie słyszałem mojego głosu w ogóle. Ale, przepraszam bardzo, leciutko słychać go, ale to w ogóle nie jest mój głos. W ogóle mój głos tak się zmienił, że to masakra. Nie do poznania po prostu, nie do poznania. Ale dobra, to był właśnie pierwszy odcineczek, który wyświetleń miał 392 wyświetlenia i 43% ocen pozytywnych, co daje 10 ocen pozytywnych, więc nawet jak na pierwszy film, który był publikowany tak dawno, to nawet nie jest tak źle. Później oczywiście był odcinek drugi z tej samej serii, który zajął podobne oczywiście statystyki, tylko wtedy już ten filmik 28% ludzi się podobał, bo było aż 4 łapki w górę, więc no to ten wynik był bardzo zawalający przy wyświetleniach 289. Wow, po prostu. Jak na tamte czasy. I mniej więcej właśnie tak wyglądały pierwsze dwa odcinki. I później zaczęło się to najgorsze, czyli pierwsza przerwa na YouTube. Bo aż od 25 maja 2013 roku, kiedy pojawił się drugi odcinek z MTA, do pierwszego odcinka, który był z Robocrafta
Witam was z Robocrafta. Teraz gram w Robocrafta, ale to nie jest jeszcze odcinek, można powiedzieć taki pełni odcinek z nowej serii, tylko to jest bardziej rozpoczynająco nową serię i informacyjny.
i nazywał się Robocraft, odcinek pierwszy, nowa seria i informacje. Pojawił się on 28 stycznia 2015 roku, czyli można powiedzieć 2 lata później. 2 lata później po publikacji <laughs> poprzedniego odcinka pojawił się i mi się podobał w tamte czasy, ale wyświetleń nie miał wcale. Od samej daty publikacji do momentu dzisiejszego Ma aż 99 wyświetleń, więc naprawdę mnóstwo tych wyświetleń jest. Ale za to już spodobał się 42,9% ludzi, widzów. I było to 18 łapek pozytywnych, czyli na razie jak najbardziej wynik pozytywny, jak najbardziej, ale po tym odcinku znów nie było przerwy. Przepraszam bardzo, nie było przerwy takiej długiej, było kilka miesięcy tam, wiecie, bo było aż 2 miesiące przerwy, bo 3 marca 2015 roku, zapamiętajcie tą datę, to jest data pierwszego odcinka z pierwszego sezonu serii MTA SA For Life.
Siemaneczko, dzisiaj jesteśmy w MTA na serwerze 4 Life. No właśnie, nie mają parkingu jeszcze z pojazdami. Tylu administratorów na chwilę obecną jest, i to nie są wszyscy, tylko na serwerze. I głównym założycielem serwera jest Nexembers.
Tak, For Life, pierwszy odcinek na kanale For Life'a pojawił się 3 marca 2015 roku. Przypominam, to już jest po starcie serwera, to już było wszystko nagrywane po starcie, to już było, jak serwer nazywał się For Life. Ja na For Life'ie grałem wcześniej. Czyli tutaj było takie bardzo fajne wspomnienia, można powiedzieć. I to naprawdę, ten odcinek już jest na publicznym, więc możecie go oglądać. A naprawdę jest co oglądać, bo on zdobył aż 851 wyświetleń i 51 łapek, 51% w górę ocen pozytywnych. Co naprawdę jest spoko wynikiem. Jak na mój kanał to nie jest dobre, bo mój kanał zazwyczaj później zobaczycie, że to jest w granicach 100%, co naprawdę mi się cieszy. I mniej więcej tak właśnie wyglądał pierwszy odcineczek. Pierwszy odcinek z For Life'a to były naprawdę przeżycia, bo to był pierwszy odcineczek z For Life'a. Czy wy rozumiecie to? 15, 16, 17, 18, 19. Jest to już 4 lata, odkąd nagrał się pierwszy odcinek z For Life. I właśnie tu się zaczęła moja przygoda z For Life'em, która tak naprawdę trwa jeszcze, w sumie trwała do długiego okresu, ale to zobaczycie później. Bo później pojawił się drugi odcinek oczywiście i trzeci odcinek i znów nastała przerwa. Nastała przerwa aż dwuroczna, bo wróciliśmy dopiero na Prima Aprilis, bo 1 kwietnia 2017 roku, gdzie poprzedni odcinek był 23 kwiecień 2015 rok, więc naprawdę dość, dość, dość długa ta przerwa, co niestety mnie smuci teraz, bo nie powinno być takich przerw. Ja wiem, że teraz dalej mam takie przerwy na kanale, za co przepraszam oczywiście i niedługo to się zmieni, bo już kończę planowanie nowych serii, kończę Jakby to ująć, bo to nie jest jakby scenariusz, planowanie tych odcinków od A do Z, tylko planowanie odcinków ogółem, jakie chcę wrzucić na kanał, co chcę nakręcić i co ma się pojawić, w jakim stylu mniej więcej, ale tam scenariuszu żadnych nie piszę niestety. Czasami bym wolał, bo lepiej by poszło. Ale teraz już wracając do sedna odcinku, czyli pojawił się For Life znów, sezon drugi, pierwszy odcinek, czyli pierwszy sezon trwał aż 3 odcinki. 3 odcinki trwał pierwszy sezon. Ale co tutaj była za nowość? Tutaj za nowość było to, że pierwszy raz na moim kanale pojawiła się miniaturka, tak. Moja własna miniaturka, która w ogóle jest beznadziejna. Bo było to po prostu raz, dwa, trzy, cztery, cztery napisy plus logo For Life'a i zdjęcie w tle. Tak, to była cała miniaturka na rok 2017, <laughs> więc no mój poziom był poniżej przeciętnej i wyświetlenia też były poniżej przeciętnej, bo aż były 32. A i ja jeszcze zapomniałem dodać, że na For Life'ie w pierwszym sezonie pojawiły się pierwsze komentarze, bo pojawiło się pierwsze 9 komentarzy na pierwszym odcinku, na drugim odcinku aż 8 komentarzy i na trzecim odcinku aż 15 komentarzy. Ale za to na drugim sezonie było już coś takiego, że już mam 100% lubiania tego odcinka, czyli mam 100% łapek w górę, a było tych ocen pozytywnych <laughs> aż 3, więc no naprawdę jest czym się chwalić. I ten film jest częściowo zablokowany. No niestety, bo jeszcze wtedy nie wiedziałem, czy to są prawa autorskie. I dostawałem dużo praw autorskich na filmikach. Bo tutaj jest jeden, później 3, no trochę tych jest, ale przechodząc dalej, mamy oczywiście PyLife sezon pierwszy, odcinek pierwszy. On pojawił się 17 kwietnia, czyli niedługo po tym, jak właśnie pojawił się drugi odcinek z For Life'a. Uwaga, to jest 61 wyświetleń tam. Pamiętajcie ten wynik, 61 wyświetleń, bo porównacie się to do przyszłego wyniku, jakim jest Dzień Życia Strażaka na For Life'ie.
Nie, nie.
Dobra, to biorę LPG i akumulator.
Co jak ja muszę teraz kończyć?
Mike, nie. Jesteś akademią. Szkolenie brałeś?
Gdzie jest ten pojazd?
Ej, sorry, jak ja muszę teraz kończyć.
A właśnie widziałem już kiedyś taką akcję.
Elo.
Sam długi jest, więc powinien przyjechać.
Odcinek pierwszy, wypadek. Bo jak wiecie lub nie wiecie, ja na For Life'ie byłem długo właśnie w straży. W sumie od samego początku serwera, nawet przed początkiem serwera mogę wam powiedzieć, że byłem w tej straży.
Dostałem się tam po znajomościach, tak można powiedzieć, bo wtedy po prostu było sami założyciele i tacy tam koledzy, którzy graliśmy po prostu sobie, bo oni dopiero robili ten serwer, coś tam. A w sumie jeżeli byście chcieli poznać moją całą historię związaną z 4Life'em, jak tam się znalazłem, jak się poznałem z całą ekipą, tam tą pierwszą ekipą, tą pierwszą, która ten serwer zakładała, to napiszcie w komentarzu na dole, że chcielibyście taki odcineczek, to mogę wam opowiedzieć, bo to by było fajna historyjka i łapeczkę w górę też zostawcie. Motywuje, naprawdę. I tutaj już mamy 1374 wyświetlenia, czyli pierwszy 1000 wyświetleń na moim filmiku. Ale nie dziwię się, bo ten filmik jest publiczny, a do dnia dzisiejszego on jest wyświetlany. Tak jak jeszcze zobaczycie za niedługo jeszcze jeden odcinek, który też jest dość popularny na moim kanale. One są ciągle na moim kanale wyświetlane, bo ja to widzę po prostu najpopularniejsze w analityku, najpopularniejsze filmiki, albo ostatnie wyświetlenia w czasie rzeczywistym, to tam najczęściej właśnie są te filmiki jeszcze, więc no. Ale patrzcie się na to, tutaj mam 100% łapek w górę, a łapek w górę było aż 23, więc no nawet dobry wynik, ale jak na 1374 właśnie wyświetlenia, to 23 łapki w górę to nie jest taki dobry wynik wcale. Ale co się przejmować, to był 2017 rok, czyli 2 lata temu. No i później oczywiście były kolejne odcinki, właśnie sezon, odcinek trzeci był to też również Patrol oraz takie tam głupoty, po co ja wam będę takie głupoty gadał. I teraz przechodzimy do dalszego odcinka, czyli kolejnej daty tak naprawdę ważnej na moim kanale, bo to był 23 kwietnia 2017 roku. Pojawił się pierwszy odcinek z Emergency Stories, odcinek pierwszy, pokaz pracy taksi, który też miał dość dobre wyniki, bo miał 171 wyświetleń, co na moje rezultaty w tamtym czasie jest w sumie jednym z wyższym, bo tak to miewało się koło 100, koło 100 lub nawet mniej, najczęściej było mniej, było 90, 80, 70 i jeżeli odcinki nie wpadały, to były to 50, 40 wyświetlenia, ale zazwyczaj to było właśnie te 90, 80 lub 100 i tam trochę więcej. Tutaj na przykład 171, więc to naprawdę fajnie wychodziły odcinki. 28 kwietnia, kolejna data 2017 roku dalej. Tu była fajna aktywność, bo ja wrzucałem prawie codziennie filmik. 17, 18, 19, 23, 28, 29 kwietnia. To były właśnie takie fajne, fajnie, fajnie to było zrobione, bo pojawiały się te odcinki.
I było to widać w rezultatach przy wyświetleniach, bo te wyświetlenia trzymałyby się prawie na równo, bo tutaj właśnie pierwszy odcinek miał 61, później wskoczyło do 1374, później 100, 171, spadło do 92 i 121. Czyli mniej więcej koło tej stówki się trzymało, oprócz tego jednego odcinka koło 1000, ponad 1000 było. Więc naprawdę jak na tamte czasy to było wow, kiedy ja miałem, dajmy na to tam te 100 subskrypcji, teraz nie mam dużo więcej, bo mam 460, 400, nie, co ja mówię, mam 467 subskrypcji na ten moment. Czyli dokładnie wzrosło mi o 300 subskrypcji około. Więc naprawdę to jest dobry wynik. Oczywiście chciałem w tym miejscu oczywiście podziękować Jaskiemu. Yaski to jest taki kochany, który zrobił mi kiedyś rajda na live, który robiłem. Dobra morda, oczywiście polecam. Ale chyba na razie nie nagrywa, niestety. Fajnie się go oglądało. Też właśnie scena MTA jego była. Był jeden z popularniejszych. Zrobił mi rajda na kanale, jak miałem live'a. I wtedy po tym właśnie miałem fajny przyrost subskrypcji, bo zasubskrybowali mnie, za co oczywiście dziękuję, bo dzięki tobie też się ten mój kanał rozrósł tak bardzo. Jakby nie ty, to pewnie dalej bym był gdzieś na dole. Dużo osób też poznałem, którymi teraz dajmy na to sobie piszę, coś tam pokrywam, kiedyś grałem więcej. Więc naprawdę dzięki Jaskiemu to fajnie ruszyło też. Dziękuję ci oczywiście za to. Nie będę ukrywał, co nie, staram się robić wszystko sam, bo widzicie, nie nagrywam jakimiś większymi youtuberami czy coś w tym stylu, ale muszę przyznać, że Yaski się dużo przyczynił właśnie do mojego wzrostu tych na przestrzeni chyba roku czy pół roku było taki skok, że mi właśnie skoczyło te 200-300 subskrypcji. Więc to naprawdę było git. Później znów stanęło i znów stoję tak po prostu, ale to też przez moje własne lenistwo. Przez moje własne lenistwo, nie znajdę żadnego usprawiedliwienia, po prostu jestem leniwy. I co? I przechodzimy tutaj właśnie do tego i kończymy tutaj właśnie. Bo 28 kwiecień 2017 rok powstało pierwsze intro na kanał. Pierwsze, rozumiecie? Pierwsze. A czy się zmieniło? Zmieniło się. Chyba raz zmieniałem intro i teraz jest inne, ale ogółem się trzymam jednego i mam nadzieję, że będę się trzymał tego jeszcze trochę, bo później chcę wrzucić takie mega, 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 mega dobre intro, które będę już sam starał się robić, bo na razie się uczę, sobie jakieś po prostu projekty próbne robię, montowania czy coś, uczę się montowania, uczę się grafiki też, bo mówię, dobry ze wszystkiego nie jestem, jestem słaby. Dobra, więc mamy pierwsze intro i wchodzimy znów na MLG Stories, gdzie tutaj były właśnie fajne odcineczki. I teraz przechodzimy do mojego najpopularniejszego filmiku, który jest 7 maj 2017 rok. Dzień życia Inspekcji Transportu Drogowego, odcinek pierwszy, Patrol. Tytuł taki jest nie bez powodu. Dlaczego? Dlatego iż Nie dodałem tam żadnej Emergency Stories, MTA czy coś w tym stylu, bo wtedy wiadomo, że to jest MTA, tak? Jeżeli ktoś szuka sobie po prostu inspekcji drogowej, a nie szuka tego w grze, to w to nie kliknie. A kiedy ja dodałem taki tytuł, to ludzie będą klikać, będą się robić wyświetlenia, wyświetlenia będą się robić, będą podbijać mi filmik. I to jest właśnie to, co tak naprawdę zrobiłem, taki pierwsze coś, co pierwszą jakąś tam mini strategię, która mogła mi w czymś pomóc. Ja się nie znam po prostu na działaniu tego YouTube'a, na tych wszystkich wybieraniu filmików, więc po prostu myślę dalej chyba, że to tak działa, a może tak nie działa, po prostu się mylę, ale zrobiło to fajne wyświetlenia, bo zrobiło to aż 3139 wyświetleń, więc chyba rekord na moim kanale, ale jeszcze zobaczymy, bo jeszcze sam nawet nie pamiętam. I do tego 65 ocen pozytywnych, co na pewno jest moim rekordem, że nie miałem więcej ocen pozytywnych pod odcinkami. Bo pod live'em, no nie mam. I to było 85%, 11 łapek w dół. I teraz przechodzimy sobie znów Emergency Stories, Emergency Stories. I 3 czerwca 2017 roku pierwszy odcinek czegoś innego niż MTA. Na moim kanale coś innego niż MTA. Tak dokładnie jest, bo pojawiło się Minecraft Party, odcinek pierwszy Egg Warsy z Subciem, którego właśnie też poznałem w sumie chyba dzięki Jaskiemu, jeżeli dobrze pamiętam, poznaliśmy się na M Stories, jak Yaski szukał ekipę, zakładał. I wtedy chyba wchodziliśmy na jego kanał i tam chyba się poznaliśmy ze Subciem i w ogóle większą ekipą się poznaliśmy i którą niektórymi osobami dalej trzymam. To jest właśnie spoko. I ten odcinek właśnie nie przypadł wam do gustu. Nie wiem czemu Minecraft wam nie przypadł do gustu, bo miał aż 35 wyświetleń na 13 łapek. Więc w sumie czemu nie tak źle, tak? Ja zawsze to jakieś łapki w górę są. I później dalej jakieś tam emsy były. Później było właśnie pierwsze eksperymentalne coś innego, bo było 25 czerwiec 2017. Był to pierwszy odcinek z GTA 5 online. Niestety przez mój internet, przez mój komputer w tamtych czasach też miałem... Nie ten komputer już miałem w tamtych czasach chyba. Albo i nie. A może i tak. W sumie nie wiem już. Nie pamiętam jak to było. Wiem, że na pewno internet mi po prostu nie pozwalał na takie coś, bo miałem bardzo słaby, w sumie dalej mam bardzo słaby internet, który po prostu mi laguje w GTA 5. Mam lagi, zacina mi to grać, nie gram prawie w ogóle teraz w GTA właśnie 5, bo po prostu nie lubię grać na tym internecie, bo to za wolno chodzi, wszystko za długo się ładuje i takie tam głupoty i ja po prostu tego nie chcę, ale zrobiło to 56 wyświetleń.
Jeden komentarz, więc nawet git. I 87% pozytywnych, więc to też dla mnie takie jest ex aequo, że ja starałem się mieć 100%, rozumiecie to? Ja się starałem mieć na 100% pozytywnych. Jak nie mam, to trudno, tak, bo zawsze znajdzie się ktoś, komuś coś się nie podoba. Ale takie tam, więc to był taki właśnie odcinek z GTA 5. Przechodząc dalej, mieliśmy 2017 rok dalej, czyli widzicie, że 2017 rok to był bardzo, bardzo pracowity. Dużo odcinków się pojawiło, chyba to był najbardziej pracowity rok w moim życiu względem YouTube'a. I mam nadzieję, że ten będzie jeszcze bardziej pracowity. Chodzi mi o 2020, że uda mi się z tym wystrzelić w kosmos, po prostu wybić się. Mam nadzieję, że wy mi w tym pomożecie, udostępnicie mój kanał, moje filmiki, jakie tam, które wam się podobają, czy które wam będą się podobać swoim znajomym. Załapkujcie sobie filmik, dodajcie komentarz, no i będzie ładniej, będziemy lecieć w górę, będziemy podbijać te YouTube, co nie? Ale przechodząc dalej do tego właśnie historii mojej YouTube'owej, która zaczęła się już dawno, w 2013 roku, dobrze mówię. I 3 lipca 2017 roku znów pojawił się nowa seria, bo się pojawiało Paradise. Wtedy był Paradise na topie. I dodałem pierwszy odcinek, zrobił mi 256 wyświetleń. Więc mówię, czemu by nie? 4 lipca, czyli dzień później, dodaję kolejny odcinek. Ale już 75 i 33 tylko procent, 33,3 dokładnie osób się to podobało, więc już gorzej trochę, co nie? Ale nie poddaję się. 5 lipca, dzień kolejny, dodaję kolejny odcinek i mamy 148. Wow. Znowu trzymamy się słabiutko. Wtedy był taki hype na Paradise'a, bo od 3 do 8, czyli to było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć odcinków pojawiło się codziennie, tak? Pojawił się Paradise, ale już później wyniki spadły, bo było 56, 71 i 98. Więc wyniki mnie już chyba nie zadowalały, bo zakończyłem tą serię. Albo przerwałem, zobaczyłem, bo już mówię, ja sam nie pamiętam dobrze, ja też sobie dopiero wspominam te czasy. I wtedy właśnie przeszliśmy z powrotem, bo 13 lipca, czyli pewnie jakiś tydzień po, weszło Emergency Story znowu. Później one niestety zrobiło mi małe wyświetlenia, bo zrobiło mi właśnie 97. To się przerzuciłem na Robloxa. 1 sierpnia była lekka przerwa, ale tam malutka, więc Nie, takie małe przerwy to tam u mnie to jak nic prawie, co nie? 1 sierpnia 2017 roku pojawił się Roblox na kanale. Chyba jedyny odcinek z Robloxa na moim kanale, naprawdę. On zrobił naprawdę małe wyświetlenia jak na tamten czas, bo zrobił 71 wyświetleń, a dla mnie się to wydawało wtedy mało, że to wiecie, taki mały youtuber, tam 100 subskrypcji, mało powinienem mieć 99 wyświetleń, co nie? Albo dajmy na to 150, nie wiem jak ja wtedy myślałem, ale no... Pomyliłem się. Później właśnie postanowiłem znowu dodać Minecraft. Co się pojawiło? Pojawiła się nowa seria, bo Minecraft Kraina to była ta seria? Czy to nie była ta seria? Jeżeli się nie dobrze myślę, to to była seria właśnie robiona z ekipą YouTube'ową, można powiedzieć YouTube'ową, pod takie mini scenki, po prostu takie fajną rozrywkę, bo wtedy pamiętam, że my byliśmy, byłem ja, był Yaski i był na pewno Wincior. Byliśmy nas trzech, było takich, można powiedzieć, większych youtuberów, bo my mieliśmy tam już, Yaski miał dużo, bo on miał już kilka tysięcy, Wincior miał pewnie koło 1000, czy tam ponad 1000, ja miałem właśnie te 100, a reszta to było tam, dajmy na to 10, 5, coś tam, coś tam. Ja też mówię, ja byłem wtedy malutki przy nich i dalej jestem malutki przy nich, ale mówię, to była pierwsza taka ten i tam właśnie zrobiliśmy fajne sceneczki, jakieś nagrywaliśmy według scenariusza, który robił chyba Yaski, zrobił Yaski, albo Wincio robił. I graliśmy tam jakieś tam postacie, jakieś tam odgrywaliśmy i fajnie to właśnie wyszło, ale no niestety wyświetleń to nie robiło, przynajmniej u mnie. I zostawiłem to spokoju. Przepraszam, nie zostawiliśmy tego spokoju. Sytuacja mniej więcej wyglądała tak, że po prostu doszło do małych spięć w środku, których nie będę tutaj ujawniał. I po prostu serwer się rozpadł. Krótko mówiąc, serwer się rozpadł. Każdy poszedł w swoją stronę. Jakoś właśnie żyliśmy i mieliśmy... No w sumie, co ja będę mówił, po prostu się rozeszło na boki wszyscy i tyle. I przechodząc dalej, 24 września 2017 roku było właśnie pierwszy odcinek, przepraszam, czwarty odcinek z For Life'a, chyba drugi sezon, jeżeli się nie mylę, jeżeli dobrze liczę. I był tu wypadek na autostradzie, część pierwsza. Co mnie dziwi, bo była część pierwsza i 2 października, czyli tydzień później prawdopodobnie jakoś, bo nie chce mi się teraz liczyć, jestem zbyt leniwy sada na tą godzinę. Pojawił się drugi odcinek, druga część tego, ale niestety był mały problem, iż pierwsza część zrobiła 529 wyświetleń, ale druga zrobiła tylko 79 wyświetleń. I tu mi się już to nie spodobało.
I później znów przestałem nagrywać MTA. For Life'a, przepraszam, For Life'a, nie MTA. I przeszliśmy właśnie do innej serii, bo przeszliśmy do